Cześć! Witam was moje fany w kolejnym i niestety ostatnim odcinku na moim kanale. W sensie... To jest odcinek pożegnalny, moi drodzy. Podjąłem decyzję o anulacji tego kanału. To znaczy ja go nie anuluję, on to zostanie, odcinki będziecie mogli nadrabiać i tak dalej. Z kilku powodów. No jak wiecie doskonale prowadzę aż trzy kanały. W sensie jest ostatni odcinek, więc cały czas mogę mówić, że prowadzę trzy kanały. Oprócz tego prowadzę swój własny biznes, swoją własną firmę, jaką jest przystań klocków kropka p l. No i moi drodzy, prowadząc te trzy kanały, kręcąc pi razy drzwi, cztery filmy, a czas sto pięć na bazowy kanał, dwa na W T F, cztery, często pięć na ten kanał, powoduje to, że moi drodzy, dwanaście filmów tygodniowo, dwanaście filmów tygodniowo produkowałem. Minimum, często na gamingu oczywiście były trzy odcinki, ale często też było siedem. A na przykład często było tak na gamingu trzy, a na bazowym wtedy sześć. Różnie bywało. Niemniej zazwyczaj poniżej dziesięciu filmów tygodniowo nie robiłem. dziesięć filmów tygodniowo, zaznaczmy, a dwanaście to z dwa filmy, moi drodzy, dziennie. O, kupa czasu, kupa czasu, tak jak kupę czasu istniał kanał. No ale do czego dążę, moi drodzy? Po prostu dwa filmy dziennie, które zajmują mi No zajmują mi trochę czasu, na przykład nagrać gaming, oczywiście czasem jest to dwudziestominutowy, czasem trzydziesto, czasem godzinny odcinek. Eee, bo czasem tyle trwa gra. Do tego montaż, moi drodzy, gry. Do tego wrzucenie miniaturek, znalezienie tych memików do montażu i tak dalej, i tak dalej. Jeden gaming, który oglądacie czterdziestominutowy, to jest około dwóch do trzech godzin roboty. Eee, dodatkowo na odcinek na kanał bazowy godzina roboty. Na kanał W T F godzina roboty. Mówimy tu o jednym filmiku. W związku z tym, moi drodzy, jak łatwo możecie przeliczyć, dziesięć dwanaście odcinków zajmowało mi tygodniowo dwadzieścia dwadzieścia pięć godzin nawet. Powiedzmy dwadzieścia. Okej, ukróćmy, niektóre recenzje są szybkie, łatwe, proste, ale nie mówimy tu, wiecie, o samym kręceniu, mówimy tu o tym, że właśnie trzeba, mówię, znaleźć te memiki do rzucenia,
Fajnie, oby tak dalej. Zobacz, zobacz, zobacz.
zrobić odpowiednią miniaturkę, znaleźć kadr, wrzucić, zrobić opisy i zająć się całą otoczką, do tego Facebook i tak dalej. dwadzieścia dwadzieścia pięć godzin tygodniowo. dwadzieścia dwadzieścia pięć godzin tygodniowo, moi drodzy, to jest, jeżeli liczę, że robi człowiek od poniedziałku do piątku, no sześć godzin dziennie. Średnio. sześć godzin średnio dziennie, nie licząc weekendów mówię, zajmu-, zajmuje mi, y, pracowanie nad tym kanałem, moi drodzy. No oprócz tego, jak wiecie, prowadzę swój sklep, z którego żyję. I teraz tak, jeżeli policzycie te sześć godzin, które ja potrzebuję na filmy dziennie, plus, y, doliczycie do tego, y, Plus doliczycie do tego mimo wszystko pracę jakąś muszę wykonać, a wiecie, no ja muszę złożyć te klocki, wysłać, porobić zdjęcia, opisy, odbudować, umyć. Kupa po prostu pracy. Tworzy się, moi drodzy, to, że ja licząc, że YouTube to też moja praca, z tym, że przestań klocków to moja praca, siedzę w pracy dziennie dwanaście czternaście godzin. Odliczając osiem godzin snu, czyli tyle się powinno spać, zostaje mi tak, no, odliczając, że muszę ugotować obiad, wyprowadzić psy, coś jeszcze, wiecie, posprzątać, ogarnąć się, wykąpać. Godzina dziennie na siebie. I to jest trochę, moi drodzy, mało. No nie będę ściemniał, po prostu, moi drodzy, bardzo brakuje mi czasu dla siebie. I to nie jest tak, że ja nie jestem w stanie uciągnąć trzech kanałów, bo jak widzicie jestem i robiłem to przez dwa lata, więc absolutnie to nie jest tak, że ja cierpiałem, zarywałem nocki czy coś. Nie, absolutnie. Niestety odbywało się to ogromnym kosztem mnie, po prostu mnie. Nie, coraz większa kupa gier prywatnych mi rośnie, coraz większa kupa komiksów mi rośnie i coraz większa kupa książek mi rośnie, których nie jestem w stanie czytać, bo posiadając godzinę dziennie czasu wolnego, a jeszcze do tego gazety i tak dalej, nie jestem w stanie czytać tego, co kupuję na bieżąco, a co dopiero nadrabiać, moi drodzy. Kompletnie nie jestem w stanie tego zrobić z godziną czasu dziennie. I kurczę, stwierdziłem, że no właśnie, ten gaming, który jednak daje mi dwie godziny średnio dziennie, trzy, mocno mnie ratuje. Że on mnie mocno ratuje, moi drodzy, jednak. Eee, że po prostu on gdzieś jednak po prostu jest tym elementem, który mi też będzie najłatwiej wykluczyć, bo jest tu najmniej subskrypcji, najmniejsza oglądalność, a zajmuje mi najwięcej czasu, moi drodzy. Po prostu od dwóch lat nie mam skrajnie czasu dla siebie i postanowiłem to zmienić i dlatego decyzją jest to, że kasuję gaming. Pewnie bolą was teraz serduszka, natomiast mnie też, żebyście mieli jasność. Natomiast tak jak mówię, no problem jest po prostu taki, że ten kanał cieszył się najmniejszą popularnością, najmniej subskrypcji, najmniej wyświetleń. No i po prostu te oczekiwania też trochę minimalnie mnie, powiedzmy, zawodziły, ale nie, absolutnie nie jest to powód główny, dla którego zamykam ten kanał. Kanał zamykam dlatego, że po prostu potrzebuję więcej czasu dla siebie, a na przykład w dobie dzisiejszego kryzysu, gdzie mamy jakiś kryzys ekonomiczny i ja tej pracy potrzebuję jeszcze więcej wykonać, by zarobić na życie w swoim sklepie, no to mi tych dwudziestu czterech godzin zaczynało brakować, <laughs> więc po prostu muszę mieć też jakiś większy luz, moi drodzy, w życiu prywatnym, muszę mieć czas na czytanie, granie w prywatne gry i tak dalej, a nie tylko zajmowanie się YouTube'em, z którego de facto kasy na życie nie mam, bo reklamy, które tu zarabiam, ale to nie o to chodzi, by na tym zarabiać, po prostu chcę wam przedstawić, że to nie jest tak, że mam trzy kanały, jestem w stanie ich zarabiać, bo gdyby tak było, prowadziłbym trzy kanały, żył z tych trzech kanałów, jadł z tych trzech kanałów i żywił się waszą miłością, ale właśnie tylko to w sumie mogę zrobić, czyli żywić się waszą miłością, którą za bardzo nie pojem.
W związku z tym nie będę się nią żywił, moi drodzy, jednak pójdę się żywić bułkami i, i, i innymi rzeczami jadalnymi, moi drodzy. Po prostu, niestety, taka decyzja, ja potrzebuję więcej czasu dla siebie. Siłą rzeczy poszło rykoszetem po najmniej popularnym z moich trzech kanałów. Jest mi to bardzo przykro mówić, niestety żegnamy się, a szkoda, moi drodzy. Czuję się jednak, wiecie, w odpowiedzialności, bo mam się jakoś wytłumaczyć i mam nadzieję, że mnie zrozumiecie jakkolwiek. Szkoda, działo się tu tyle fantastycznych rzeczy, robiliśmy piękne gry jak Jurassic World, no Gwiezdne Wojny wszystkie, ale i frustrujące gry jak Harry Potter czy Avengersy. O, robiliśmy też piękne rzeczy jak Brick Brother, ale po prostu też to wszystko no, wyświetlało się troszkę jednak chyba mało, moi drodzy, i dlatego decyzja padła na ten kanał. Ja wam dziękuję każdemu z was osobna za to, że byliście tutaj ze mną dwa lata. Dziękuję każdemu, kto tu zostawił lajka, komentarz, cokolwiek, jakkolwiek wspierał mnie z tym kanałem. Powiedziałbym, że jest mi przykro, ale przez to, że mam więcej czasu dla siebie. To tak, wiecie, średnio. Będę w końcu więcej czasu dla siebie. Szkoda, moi drodzy, nie zapominajcie jednak, że cały czas działa mój kanał W T F Kloc, czy działa mój kanał Klockozaur. Zajmujemy się tam tylko i wyłącznie klockami, a na Klockozaurze co niedzielę coś będzie z gamingu, także nie żegnamy się całkowicie, absolutnie, moi drodzy. A kto wie, może jak zacznę żyć z YouTube'a, ten kanał też powróci. Może, może, może. W tym miejscu zostawiam takie trzy kropki. Nie do powiedzenia i ostatni raz na tym kanale mówię wam. Bye!